Dzisiaj jestem w firmie REGNIS i mam przyjemność rozmawiać z panią Moniką Stefańską.
Witam.
Pierwsze pytanie. Skąd pomysł, że akurat grzejniki?
Mąż pracował w tej branży osiemnaście lat i w pewnym momencie postanowiliśmy, że założymy swoją firmę. Spróbowaliśmy nasze pomysły. To teraz muszę...
A co Was takiego wyróżnia na rynku?
Myślę, że najbardziej wyróżniają nas top modele, czyli nasze własne pomysły, które naprawdę przyniosły na rynek coś nowego, jeżeli chodzi o grzejniki. Najbardziej tutaj ta grzejnik, ten model grzejnik Łezka trzy D, trzy D X. No teraz też fajnym top modelem jest Lox Duo. Myślę, że jest też w dużej mierze przebijamy się tym, że mamy bardzo krótkie terminy realizacji, nawet przy grzejnikach ze zmianą kolorów czy przyłącza. Grzejniczki złote, miedziane.
A mogę zadać pytanie, jaka to jest długość realizacji takiego zamówienia?
Maksymalnie mamy siedem do dziesięciu dni roboczych do wysyłki do klienta.
Super, rewelacja. Na tle rzeczywiście konkurencji wiem, bo mam w ofercie także inne grzejniki, to siedem dziesięć dni roboczych to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Kolejne pytanie, jeżeli już tu mówimy o top modelach, czyli powtórzmy, które na dzień dzisiejszy z Waszej oferty modele najlepiej się sprzedają?
No, w tym momencie najbardziej sprzedaje się nam grzejnik Lox Duo, czyli bardzo praktyczny i taki no, nowoczesny grzejniczek, gdzie te relingi sprawiają, że, że grzejnik po prostu jest w tej łazience praktyczny.
To teraz, jeżeli mówimy o top grzejniku, to jakie kolory?
Mhm.
Oczywiście oprócz białego i czarnego, bo to wiadomo, że najlepiej się sprzedają. Jaki kolor na dzień dzisiejszy klienci najczęściej zamawiają?
Kolejnym wybieranym kolorem jest na pewno R A L siedemdziesiąt szesnaście, grafit, dokładnie, a później to już są mieszane kolorki.
Czyli ten taki grafitowy, standardowy. Mhm. O, mieszane. Jeżeli mowa o mieszanych, to tutaj za, z tyłu widzimy grzejnik w kolorze mieszanym. Nowy pomysł, kolor złoty połączony z czarnym albo kolor biały połączony zło-, ze złotym wygląda super, naprawdę dla mnie kozacko.
Dokładnie.
Więc idziemy dalej z pytaniami. Czy był model w Waszej ofercie, który wprowadziliście na rynek i był totalnym zaskoczeniem, czyli wyglądał standardowo normalnie, a naraz bum i się sprzedaje rewelacyjnie?
Tak, do tej pory jest to model Łezka trzy D, który wprowadziliśmy bodajże w roku dwa dwadzieścia jeden i naprawdę okazał się totalnym hitem.
O, super, mi łezka też się podoba. Czy są jakieś pułapki, na które należy zwrócić uwagę przy montażu grzejnika, aby potem nie było reklamacji?
No najbardziej, jeżeli grzejnik zostaje zamontowany, to sprawdzić sobie, czy odpowietrznik i metalowa zaślepka są równo wkręcone, ponieważ tam nie, nie, nie wchodzą dodatkowe zabezpieczenia i po użytkowaniu roku czy półtora gdzieś tam zaczyna się woda sączyć, jeżeli jest krzywo wkręcony i zaczyna po prostu farba gdzieś tam rdzewieć i, i dostajemy reklamację, że grzejnik przecieka i grzejnik rdzewieje. Jeżeli to jest dopilnowane i równo wkręcone, to ten grzejniczek naprawdę długo będzie działał.
Wniosek prosty, nawet taki detal jak odpowietrznik, zwróćmy uwagę, aby był dobrze wkręcony na początku. I teraz jeszcze jedno pytanie. Taka rada dla osoby, która teraz szuka grzejnika, jest pełno modeli. Na co powinna zwrócić uwagę przede wszystkim wybierając swój wymarzony grzejnik do nowego domu czy mieszkania?
Mm, Tak naprawdę u nas można wybrać dowolny kolor, wzór, y, może to być piękny grzejnik, ale najbardziej radziłabym zwrócić uwagę na praktyczność tego grzejnika. Jeżeli to jest łazienka, no to fajnie, żeby był jakiś reling do zawieszania ręczników, bo on zawsze ułatwia to funkcjonowanie łazienki. Jeżeli to jest jakiś salon, hol, y, fajnie, żeby ten grzejnik w pionie, których y, najczęściej teraz sprzedajemy, miał możliwość zamontowania jakiegoś haczyka do zawieszenia tej kurtki, czy czegokolwiek, co tam wchodzą do domu y, ludzie i, i mogą zostawić już po drodze. Także no,
Czyli jeżeli praktyczność, to tutaj jeszcze możemy przypomnieć, są grzejniki z lustrami, czyli do korytarza grzejnik z lustrem może, a jeżeli chcemy teraz takie zimowe, pora- zimne poranki czy też wieczory, to warto mieć w tym grzejniku grzałkę, żeby można było, tak, żeby się można było teraz dogrzać i co istotne, nie do każdego grzejnika da się wkręcić grzałkę, więc trzeba o tym pomyśleć wcześniej.
jak najbardziej. Tak, żeby był wodno-elektryczny.
Ale wydaje mi się, że też to, co istotne, to jest moc tego grzejnika, żeby nam było ciepło.
Bardzo ważne.
Bo co z tego, że wybiorę sobie ładny grzejnik, y, który mi się podoba, ale on nie ogrzeje mojego pokoju.
Mhm. Dokładnie.
Więc pamiętajmy o tych wytycznych, wybierając swój nowy grzejnik, a ja dziękuję za rozmowę.
Również bardzo dziękuję.